To nie chcemy Klinowskiego!
To dziś!
Krzyczej, krzyczej!
Nie chcemy Klinowskiego!
Nie chcemy Klinowskiego! Nie chcemy Klinowskiego!
Co to? Czemu nie krzyczycie?
My chcemy busy, a nie też
busy! My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy!
My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy! My chcemy busy!
Proszę mi powiedzieć, czemu panowie filmujecie? Czy coś się dzieje złego?
I teraz tak robią.
Taki rozkaz, żeby filmować? No tak, ale pan filmuje prywatnie, czy pan jest na służbie? No, czyli ktoś panu dał rozkaz filmować? Tak?
Busy tak jak były do tej pory, bo to jest uciążliwe dla w sumie nie dla nas, w sumie ludzi młodych, ale przede wszystkim dla w sumie starszego w sumie społeczeństwa i w sumie pokolenia mieszkającego w sumie w tych miastach, dla w sumie ludzi, którzy do pracy dojeżdżają na godzinę 6, przed 6 jest w sumie gro takich ludzi, co też w sumie pracują, bo w sumie cały szereg w sumie handlu, sklepy są o wpół do szóstej, o w sumie 6 już w sumie otwarte, wszystko na piechotę. To w sumie robimy, no ludzie, no, to jest porażka, to jest nieporozumienie.
Chcemy mieć, tylko chcemy mieć burmistrza gospodarza, który prawidłowo poprowadzi to miasto i całą tutaj ekonomię w tym mieście.
Muszę dostać czynsz, no nie? Wszystko rozumiemy, ale to podcięło tak niesamowicie tutaj pojawianie się jakichkolwiek klientów, że jest 3 dni i zrobiła się pustynia.
Tu się zrobiła się pustynia, jakby oczywiście.
Tu jest cisza, tak jakby było święto, w którym nie wolno handlować. O, coś takiego.
Tak. I my tu po prostu...
Tak to wygląda. Tak. Tak jest jak w niedzielę kiedyś było, że tu była cisza. Tak jest teraz w ciągu dnia, w ciągu roboczego dnia.
No i chcemy, no i po prostu my chcemy podjęcia rozmów z panem burmistrzem i przekażemy swoje jakieś problemy i tak dalej, bo to jest, no to jest bardzo ważna sprawa dla nas.
Ale przecież nie o to chodzi.
Przecież z tego dworca nikt tam nie korzysta, tam jest puściusieńko, ci ludzie się przenieśli po prostu na inne przystanki, a nie
Oczywiście.
Na przystanki.
na dworzec, jak miało być docelowo.
A tym bardziej, żeśmy słyszeli, że już na wjazd na dworzec autobusowy busy muszą zapłacić haracz, to znaczy no wjazd na haracz. Dzieci, które chodzą do szkoły, no niestety musiały już bilety miesięczne podnieść z 50 do 70 zł. To też jest już 20 zł dla każdego dziecka z biletu miesięcznego.
Nieprzemyślane decyzje absolutnie. Pan powie, przewozi, panie kierowco?
Ile to kosztuje taki przejazd darmowy? Darmowy?
Dobra.
Idziemy na plac